Siema, siemaneczko, z tej strony dwa i dzisiaj nagrywam S C P Breach dwa D. I to jest mój drugi odcinek. Jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka, to wpadajcie na niego. Nazywa się Five Nights at Freddy's, czyli ogólnie w skrócie F NAF dwa, pierwszy, pierwsza przygoda. My robimy new game, bo tam było tak poprało, można powiedzieć. Więc jakby... No dobra, zostawmy ją tutaj, żeby nie przedłużać odcinka jakby. I tutaj będziemy... No proszę bardzo, to będzie jeden... Co? Jak to on się od razu zabił? Nie, to niemożliwe, że on się tam od razu pojawił jakby. Gra się zbagowała. Czy on tu ciągle stał? Nie, ej. To było coś popsutego jakby. Czy oni przyszli tutaj za S C P-kiem, bo to też całkiem możliwe. Pierwsza śmierć. Teraz. To tutaj jest. Aha, tutaj raczej nie idziemy. Jeśli tutaj będzie jakiś Guard mnie goni albo S C P, to ja jestem zdziwiony strasznie, bo to jest praktycznie niemożliwe, aby właśnie pojawiło. No chyba, że sto szóstka. No ale wiecie, jaka jest sto szóstka, tak, to chyba sto szóstka przed chwilą była. No nie. Tu jakiś. Ja muszę się obronić. Nie poczuł, że nie powinienem się przekonać. Proszę, proszę. Żegnam. Panie Janie. To tak go nazwijmy, pan Jan. Nie, niech się teraz to tak nie zacina. Dobra, wywalę ten strój. Ten strój mi tak zacinają tę grę. Nie wiem, czy ta gra w ogóle wie, to raczej wie. Widzowie, znowu chyba się zbagowała. A to dopiero druga minuta odcinka. A gra się znowu zbagowała, to robię cięcie chwilowe. Za chwilę wracam.
Dobrze, jesteśmy po krótkim cięciu. Oczywiście. Tylko aby mi nie skręcił karku za chwilę, bo on jest w ogóle spanem. Tak. Teraz musimy uciekać szybko. Jakby teraz mi nie zacina, no od razu lepiej. Dobrze, najważniejsze, że żyjemy w ogóle, odcinek się niedługo kończy. To ogólnie za chwilkę. Do czwartej, piątej minuty zostały, szóstej może, zobaczymy. To jakieś M zero do mnie. Jeszcze nie, nie możemy. Niestety. Tutaj coś jest przebite. Co to było? Tutaj jakiś w ogóle gościu w normalnym stroju, ej! Zadziwiające. No i jakoś rozstrzelają to też. Nie? Coś się stało jakby. Zginęliśmy, no niestety. Jakby. Jeszcze ostatnia próba, widzowie, jakby to jest już trzecia, jakby ostatnia, jeżeli teraz zginę, to koniec odcinka jakby. Odcinek będzie do szóstej, siódmej minuty trwał. Jeżeli, jeżeli go właśnie nie skończymy, no to to będzie lipa jakby, bo mam ostatnie, mam ostatnie życie, to jest dopiero piąta minuta, więc jakby to było na początku zginąłem, bo mnie zastrzelił guard, bo się tam pojawił, zrespawnił się po prostu. Nie wiem jak, ale się jakoś zrespawnił. A drugim razem zginąłem, albo... No nie pamiętam, to był, to chyba był teraz, a tak, to był teraz drugi raz. Jak zginąłem, albo... Tak, to był drugi raz, jak zginąłem ostatnio. No to mam jeszcze ostatnie trzeci i jak teraz zginę, to to koniec jakby za niedługo odcinka. Trzeba tutaj niestety, to się nie kurza. To jest znowu ten, ten. No i tu nasz ziomeczek taka. Siema, ziomeczku, to jesteśmy my w ogóle, tylko niski. No patrzcie. Normalny ziomeczek. No nie no, czemu to tak zacina? Wytłumaczcie, czemu to mi tak zacina pobranie gry? Nie wiem, za chwilę wracam, chwilowe cięcie. Dobrze, jestem po cięciu krótkim. Jak widzicie, jesteśmy znowu przy krzakach i teraz nie bierzemy tego człowieka, bo wycięło nam prawie. No gra się zacięła, więc jakby porzucimy go, nie uratujemy go niestety, jeżeli nie teraz, to przepraszam, no ale on nam laguje grę, chyba że chcecie jeszcze raz spróbować. Dobrze, spróbujemy jeszcze raz.
Dobra. Nie zacina. Nie zacina, ja tylko bo chyba na niego zapatrzyłem, albo S C P jakiś się teleportował akurat. Chyba skokówka wtedy się teleportowała po prostu do nas i tak zacięło grę, że nie wiem co jakby. Więc jakby to jest złe trochę. Więc jakby to jest w ogóle mój drugi, pewnie mówiłem już raz. Tak, teraz przestraszyłem dwa razy. On w ogóle no nie chce iść, on jest przypadku. On za każdym razem w ogóle chce czegoś innego, wy widzieliście. Ej, jeżeli coś takiego to... Nie. Człowieku, ratujcie, ratujcie mnie ludzie. Znowu chcę coś innego. Bo tak zaprogramowałem. Dobra. Zaprogramujemy tak zrobione, że to jakiś tutaj guard. On tylko z guardcami pójdzie. Ty. Nie ma go tu już. No co? No nie działa, za lepszy masz kartę. Za lepszy. Nie miecz. No dobra, on powinien, on chyba ma kartę, ale nie przyjechał. Cichym, wiecie, po prostu nie chcę. Nie! Nie, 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 nie. Jeżeli nasz ziomeczek teraz otworzy drzwi, to ja go nie lubię. Tak po prostu wtedy nie lubię. To będzie nielubiane. Ja nie będę go już lubił. Nie będę po prostu go lubił wtedy, bo jakby... Dobrze, jakby... Za chwilę jakaś jeszcze kilka minut i kończymy. Dobrze widzowie, to już koniec odcinka, bo nam zacina strasznie, więc żegnam, pa pa!